Cześć, z tej strony Tritsus, JeżTritsus, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na naszym kanale i słuchajcie, ludziska, otóż dzisiaj wgrałem moda i ten mod jest naprawdę głupi, chociaż może okazać się, szczerze mówiąc, też naprawdę niezły i za chwilę zademonstruję wam jego działanie, ale najpierw wiecie co? Możecie wy mi zademonstrować działanie łapki w górę oraz subskrypcji, żebym zobaczył, ile po tym odcinku wbije nowych subskrypcji, bo ja naprawdę jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy tak naprawdę właśnie ile subów jesteście w stanie zostawić i łapek na jednym odcinku, a ja teraz wam pokazuję, jak to będzie porąbane i pomyślimy nad zastosowaniami, ponieważ to może być naprawdę coś mega, mega ciekawego. Patrzcie, stawiam blok i tak, na całym świecie stawiają się wtedy dokładnie takie same bloki na każdym chunku i teoretycznie powinienem być w stanie, słuchajcie, na przykład teraz połączyłem cały mój świat deskami i no to jest dosyć dziwne, nie ma co się oszukiwać, ludzie, cały mój świat jest w deskach, ale to nie jest takie łatwe, żeby się tym wzbogacić, ponieważ zobaczcie, w momencie, gdy zniszczymy jedną z desek, no to niszczą się one wszędzie. I w tym odcinku to, co ja bym chciał zrobić, to wykminić najlepszy sposób, aby za pomocą dokładnie tego sposobu, który w tym momencie widzicie, się bardzo, ale to bardzo właśnie wzbogacić. I ja mam teraz jeden chyba dosyć dobry pomysł, aczkolwiek to tak naprawdę się za chwilę okaże. Ale do tego będziemy musieli poszukać sobie kilku rzeczy. Dobra, postawmy to tutaj. To, co jest akurat w tym momencie dobre, no to, że mamy autostradę, słuchajcie, nad całym naszym światem. Jakbym chciał, to bym mógł jeszcze położyć tutaj trochę bloków i mieć przejścia gdziekolwiek chcę i też <clears throat> bym mógł mieć przejścia gdziekolwiek chcę i kiedy chcę. No tak, bardzo łatwo będzie się przemierzało świat, tylko pytanie brzmi, czy jest to nam potrzebne do czegokolwiek. Na pewno jest to bardzo, ale to bardzo ciekawe. Ale zobaczcie, co teraz wykminiłem. Dobra, ludzie, patrzcie, szedłem tak sobie i szedłem i w końcu udało mi się znaleźć między innymi właśnie coś takiego, że jest wioska, a tutaj od razu jest piramida i chyba każdy z was już w tym momencie wie, co mi chodzi w tym momencie po głowie, prawda? Zobaczcie, zrobimy sobie jakiś kilofik. Kilofik się zdecydowanie przyda. Okej, okej. I teraz wchodzimy do tej piramidy. Wejdźmy sobie tutaj, tędy, bez przypału, bez rozwalania TNT. No i zobaczcie, mamy tutaj złoto. Złoto nie jest nam potrzebne, gunpowder nie wiem, czy jest nam potrzebny. Dobra, złote jabłka może są.
Chwila, gunpowder, dobra, wiecie co, zbierajmy wszystko stąd. Okej, żelazko na pewno nam się przyda akurat, ale to, co nam się najbardziej przyda, no to jest, słuchajcie, właśnie TNT, dlatego że TNT być może pomoże mi przy klonowaniu itemków. Tak, będziemy używać bugów, żeby być jak najbogatsi w Minecrafcie, ale kto ogląda mój kanał, ten wie, że ja potrafię zdecydowanie kombinować, żeby, słuchajcie, swoje diaksy jak najszybciej pomnożyć. W ogóle położyłem jeden crafting i zobaczcie na to, gdziekolwiek teraz nie pójdę, to cały czas mam crafting, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz, ponieważ mogę sobie, patrzcie, teraz na przykład pozbierać troszkę tych snopków siana i w tym momencie zobaczmy, okej, mamy coś takiego i teraz możemy sobie zrobić trochę chleba, ale jeszcze jedna rzecz mnie bardzo zastanawia. Dobra, ludzie, przyznaję, to jest szczyt kombinowania po prostu, ale czekajcie, stawiamy tutaj item frame'a i dajemy tutaj złote jabłko. Okej, okej, i teraz czy na całym świecie stawiają się item frame'y, czy też nie, bo to jest dla mnie bardzo ważne teraz pytanie w tym momencie. Czy item frame to jest normalny bloczek, taki jak inne, który się tutaj po prostu postawi. Czekajcie, chodźmy do jakiegoś innego miejsca, bo być może to będzie bardzo dobra technika na skopiowanie naszych drogocennych itemków. Okej, daliśmy to tu i nigdzie w zasięgu, słuchajcie, tych item frame'ów niestety nie widzę. Tutaj teoretycznie powinien się pojawić w takim razie na innym z naszych tutaj tych dróg, ale item frame'a nie ma. To jest chyba jeden z tych anti-cheatów, które mają sprawić, że będzie nam po prostu dużo, dużo trudniej zdobywać itemki na tym modzie. O nie, zobaczcie, tutaj jest to wyjście, które robiłem w piramidzie teraz, tak rozkminiałem. Skąd tutaj taki słup? A to po prostu właśnie było w piramidzie, ludzie. Na pewno ten mod utrudnia trochę budowanie. O nie, tutaj są moby. Tutaj są moby! Spokojnie, spokojnie, pająk, uspokój się. I bang, dobra, Monster Hunter z nas. Okej, tutaj potrzebne nam jest bardzo, żelazko nam jest bardzo potrzebne. Okej, okej, okej. Mogę walczyć z iloma creeperami, tylko chcecie. Nie! Okej, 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 okej. Zostaw tylko moje żelazo, rozumiesz? Ile on ma życia? Dobra, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ja potrzebuję 9 żelaza w tym momencie, ludziska. Dobra, zróbmy sobie teraz podziemne w takim razie systemy crafting table oraz przepalarek, bo to jest kolejna rzecz, która jest bardzo potrzebna na Takim oto właśnie survivalu, dlatego że mam pomysł, ludzie. Ten odcinek dąży tylko i wyłącznie do jednego. Wspinamy się na najwyższą kratkę, na jaką tylko jesteśmy w stanie, a następnie robimy nieskończoną ilość kolejek. Czajcie to? Nieskończona podróż i możemy podróżować ile tylko tysięcy kratek będziemy chcieli. Zobaczcie, mamy wszystko, co tylko jest nam potrzebne. Musimy teraz w jakiś sposób się dostać tutaj. Okej, okej, okej. Dobra. Czemu tutaj nie ma płynnego przejścia właściwie cały czas? What? What the, what the? Okej, dobra, teraz jest już trochę lepiej. Można przejść z każdego na każdy. I dobra, ludzie, zobaczcie na to. Teraz to, co robimy, to jest to, że chyba mamy stuprocentową szansę, żeby wypadł nam blok żelaza. Ja pierniczę, jak to w ogóle wygląda. I tutaj teraz stawiamy TNT i odpalamy je. Oh man, oh man, co ja zrobiłem? Okej, okej, ludzie. I w tym momencie mamy nieskończoność żelaza. Jestem geniuszem minecraftowym, naprawdę. Teraz jesteśmy już super bogaci, więc to jest bardzo, bardzo dobre. Nasza konstrukcja trochę poniosła szkód, ale chyba i tak, i tak to nam się bardzo opłacało, prawda? Bo teraz możemy już zrobić na przykład całą zbrojkę i możemy zrobić zresztą wszystko, co chcemy. Tylko zostawmy sobie może jeden bloczek żelazka. Okej, okej i patrzcie, tutaj cała nasza zbrojka jest już w tym momencie dla nas, ludziska, gotowa i załóżmy ją. Ma to także inne plusy, takie jak to, że możemy sobie zrobić w tym momencie na przykład tory, ale w sumie tory są tanie, więc nie było to aż takie ciężkie. Ale możemy zrobić też to i mamy tego dosyć dużo, więc to też nam nie było potrzebne. Wszystko będzie zasilone i jest to genialne, tylko czekajcie, dajcie mi sekundę. Jedną rzecz chcę wykopać. Dobra ludzie, muszę przyznać, skurczybyk ze mnie, ponieważ patrzcie, w tym momencie mamy nieskończoność diaksów! Mohahaha. Tak, genialnie ludzie, w ten sposób można chyba wszystko klonować. Zdaje mi się, że moglibyśmy sklonować, jakby nam się chciało, nawet na przykład skrzynkę z itemami, chociaż tego nie jestem pewien. Czy każda skrzynka w tym momencie działa jak Ender Chest? Bo w sumie to mógłby być dosyć ciekawy eksperyment. Czy każda skrzynka jest Ender Chestem w tym momencie? Okej. Uwaga, uwaga, uwaga. Bierzemy sobie to, bierzemy sobie to. Tutaj, wkładamy tutaj, okej, żeby nie stracić itemków w razie czego. Jeden patyk.
I w tym momencie, okej, tutaj czekają diaksy. Nie, niestety itemki się nie klonują. Ludzie, wszędzie gdzie idę, normalnie są jakieś bloki. Zobaczcie, tutaj o, żelazo, żelazo mamy. Wszędzie leży cały czas to żelazo, a teraz idziemy dalej, diaksy. No normalnie, ludzie, chyba to jest najlepszy świat, jaki miałem w Minecrafcie i możemy wszędzie budować na przykład jakiś domek, jeżeli tylko tego chcemy. O, ale bym spadł i się rozwalił. Dobra, ludzie, w międzyczasie pozwoliłem sobie na lekkie urozmaicenie, słuchajcie, tutaj moich wszystkich budowli, mojego świata ogólnie. No i zrobiłem co nieco torów. Okej, to jest dosyć ciekawe. Ciekawe, co się stanie, ciekawe, czy faktycznie będzie nam się tak szybko to generowało, że będziemy mogli jechać zupełnie, ale to zupełnie bez przerwy, bo w teorii powinno tak być, ludziska. Uwaga, mamy minecarta i to powinien być mega lag. Patrzcie, czy wszędzie... A nie, takie itemki nie są wszędzie, ale dobra, my jedziemy. Oh man, ale to się będzie lagowało, ale to się, ludzie, będzie lagowało, masakra przecież. Ale z drugiej strony powinno być git. Czekajcie, jak daleko jesteśmy? Nadal jesteśmy na pewno na pustyni. Ja pozwolę sobie zmniejszyć render distance na po prostu naprawdę mały i... <laughs> O nie, ludzie, tutaj, patrzcie, tutaj dopiero musi się to wczytać. Uwaga, co będzie pierwsze, my czy wczytanie się w świata? O nie! I zaczynamy jechać za szybko. Patrzcie, tutaj już nic nie ma. To po prostu wymaga tylu zasobów, że świat nie jest w stanie się wczytać, bo cały czas muszą się wczytywać też te tory i gigantyczne struktury, które zbudowaliśmy. Dobra, teraz może rozwalmy w takim razie ten oto nasz wagonik. O, o, o nie! O nie! Dobra, ludzie, powiem wam tak. Odkryłem, że jeżeli zrobicie cały świat z diamentów, to niebo staje się różowe i nie wiem zupełnie, czemu tak jest. A w tym momencie zapraszam was do mojego domku, który mam tutaj. No jest trochę skromny, taki dosyć diamentowy, ale nie wiem, czy to źle, szczerze mówiąc. Mi się zdaje, że całkiem git. Uważam, że jest w nim dosyć ładnie, przestronnie i powiem wam, że na tym świecie wszędzie można sobie mieszkać w takim domku. Wystarczy, że zapłacicie mi 1 000 000 złotych, ludzie, i możecie tutaj mieszkać. Jest bardzo rozbudowana komunikacja miejska, jak widzicie, wszędzie da się dojechać różnymi właśnie wagonikami na przykład, więc bardzo jest w moim nowym mieście teraz tutaj, wiecie, wszystko dobrze zorganizowane, a tymczasem ludziska... O, czy mi nie znikają te diaksy, jak ja buduję z nich? A tymczasem ludziska, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i to było na tyle. Na razie. Trz.